Hej, witajcie. Może tak. Hej, witajcie. Jesteśmy z Asią w domu, przy oknie, bo okno jest czyste, myte. <laughs> Właśnie dzisiaj postanowiłam, że będę myła okna i umyłam, zdjęłam zasłonki, bo my nie mamy firanek. Asia mówi, że jest okej, tak? Asia się cieszy, jest okej. No i tak sobie obiecałyśmy z Asią, że przylepimy naklejkę na szybę już taką świąteczną. Wiem, że jeszcze jest wcześnie i nie wiem, jaki będzie, jak długi będzie żywot tej naklejki. Ale to tylko naklejka, a też chcę powoli pokazywać Asi, że idą święta i trzeba się przygotowywać na te święta. Nie wiem, jak tam u Was, dajcie znać, czy Wy się przygotowujecie już na święta, czy czekacie na ostatnią chwilę. Ojej, my się przygotowujemy, bo tak naprawdę nie wiemy, co będzie, słuchajcie, przed świętami, czy nas... Mam nadzieję, że nas nie przywali żadne choróbsko, że limit chorowania wyczerpaliśmy. Asia, otwieramy. Asia, dotykaj. Co to jest? No, otwieramy. No, Asia tu szeleści tą. A ja nie wiem, jak to się... Aha, to chyba się przykleja do szyby, Asia. I tak się robi. Tak, do szyby. Czy to tak jest?
Nie wiem, jak się naklejkę, słuchajcie, przykleja. Nie, no to chyba się odlepia od tego. No, więc my tu sobie z Asią przyklejamy naklejkę. Mm, Łucja jest w przedszkolu. Asia zaczyna później <laughs> zajęcia. Ona się cały czas tu uśmiecha. Uśmiechasz się? Jest okej, tak? Asia się uśmiecha, bo Asia wie, że już tak niedługo choinka to lampeczki kolorowe i jest okej, co by nie było. W zeszłym roku Asia już nam chorowała o ten czas, więc, yy, więc tak wiecie, było jak było. O, proszę bardzo, czysta szyba, już łapy odbite. Aj tam. No, a, a w tym roku póki co jakoś tam się trzymamy i mam nadzieję, że tak jak powiedziałam, limit chorowania na ten rok wyczerpany. No i zaczynamy powoli przygotowania do świąt, nie Asia? Będziesz mi pomagać? Zaangażować dziewczyny, w tym domu każdy się ma czuć potrzebny. O, tak? Tak, Asia? A, i jeszcze jedna taka, słuchajcie, sprawa mało sympatyczna. Dzisiaj byłyśmy, no zawiozłyśmy z Asią Łucję do przedszkola. No i wracałyśmy, zajechałyśmy sobie do sklepu po pieczywko. I tam na miejscu dla, dla niepełnosprawnych, no ktoś zaparkował samochód bez karty. No domyśliłam się, czyje to jest auto, bo ta osoba spoglądała tam, stała przed sklepem i no nie była to osoba niepełnosprawna, <laughs> ani nie miała nikogo e, mm, z niepełnosprawnością, e, bo stała po prostu przed sklepem i oglądała tam ekspozycję towar, tam były wystawione drzewka. I tak sobie myślę, że ja czasami, słuchajcie, nawet nie parkuję na tych miejscach niebieskich. Jak na przykład Asia ma lepszy dzień, wiem, że będę kupowała na przykład tylko pieczywo i z nią idę do sklepu, znaczy idę, no czasami ją ciągnę do <laughs> sklepu, to, to staram się nie parkować, bo tak sobie myślę, a może przyjdzie ktoś, kto naprawdę będzie miał ciężko i, i te zakupy będzie chciał zrobić i potem ciężko będzie te zakupy donieść do auta. No. Często, gęsto też parkuję, bo na przykład jestem z dwójką dzie- dzieci, no i wtedy jest mi trudno, albo wiem, że będę kupowała coś, no jakieś duże zakupy, większe, to wtedy no nie doniosę po prostu z, z Joanną, no bo ona po prostu potrafi się położyć na, no na ziemi, <laughs> tak? Jak ma jakiś tam gorszy dzień, wtedy tak. No ale jak wiem, że ma lepszy dzień, no to wtedy staję dalej. No i dzisiaj tak sobie popatrzyłam i chyba nie będę tego komentować, <laughs> słuchajcie. Nie będę po prostu tego komentować, bo, bo nie będę. Wiem, czyje to było auto, ta osoba, no zupełnie zdrowa, tak? No właśnie. No. A teraz co? Wracając do poprzedniego tematu, ogarniamy przyklejenie naklejek. Przyklejamy? Asia mówi, że jest okej. <laughs> Przyklejamy.
Witajcie w środę. Właśnie odebrałam Asię z muzyki. No nie, może nie tak właśnie, bo już zdążyłam rozładować pralkę. Ale w międzyczasie udało mi się zrobić takie kulki. One są z moreli, nerkowców, płatków y, śniadaniowych, takich y, owsianych i płatków migdałowych. O tak. Są bardzo morelowe. <laughs> Z moreli suszonych oczywiście, bardzo morelowe. Tu w piekarniczku piecze nam się obiadek. O, warzywka i kurczaczek standardowo. I co więcej, mam nowy stojak, <laughs> bo, bo tamte popsułam wszystkie. To sobie wrzucę do lodówki i idę do Joasi. Jeszcze sobie może zję batonika. To jest moja herbatka. Idę sobie z herbatką do Joasi. Może właśnie jeszcze zajdę jakiegoś batonika i wezmę. Napiję się soku i będzie czekała na panią Agnieszkę. Chociaż w międzyczasie z tym, jak będziemy czekać, to może sobie jeszcze coś tutaj powycinamy, zobaczymy. Jest Asia. Cześć Asia. Asia, jak było na muzyce? Pani dzisiaj pochwaliła Asię, że Asia super pracowała na muzyce. Dzisiaj rewelka Asia. Asia, jesteś okej? Asia, jest okej?
Hej, witajcie. Właśnie wróciliśmy z jakichś takich, no trochę ze sklepu, trochę ze spaceru. Słuchajcie, jest przerażająco zimno. Składam Asi spodnie, bo zakładam już dziewczynom podwójne spodnie. Czapki, szaliki, rękawiczki i kołdrę <laughs> taką grubą, bo u nas, słuchajcie, zimno. Nie wiem jak tam u Was, ale u nas zimno i to bardzo, słuchajcie, zimno. Weszliśmy trochę do sklepu, trochę żeby się, trochę na zakupy, trochę żeby się ugrzać, bo po prostu uff, mroźno się robi, mroźno, słuchajcie, mroźno. Oh.
Zaglądamy do torby. Mamy pietruchę.
Zajrzymy do torby razem?
Uwielbiamy taką pietruchę. Tutaj sobie posprzątałam. Akurat tu mam doniczki, będę ją wkładać. Co kupiliśmy? Nic, słuchajcie, nic szczególnego. A, pampersy nam nie przyszły, więc musieliśmy się poratować takimi. Jakieś takie ogórki dziwne były w netto. Nie wiem, co to w ogóle jest. O, nic takiego tu nie ma. Słuchajcie, jakaś skórka pomarańczowa. Masło wege. Jabłka. O, takie coś nowego. Taka nowość, nie wiem. Znacie taką nowość? Taka nowość.